I ktoś tam stoi, kurwa?
Dobra, chodźcie na górę, szukamy tej dziwki, zabijamy ją.
Gdzie? Kurwa, wiecie, to jest zjebane, się blokuje jak chuj.
Bugowanie, to bugowanie się w sobie jest chujowe.
Coś stało. Dobra, nie bać się, lecimy, lecimy, gdzie to jest?
Co tam było? Ja pierdolę!
O, jest. Nie, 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 idziemy na klatę ją biorę, chodźcie. Kurwa, chodź, kurwa. Ale nob. <laughs> Taki nob.
Ona skacze.
Ja biję.
Ej, co?
I co to jest? O kurwa!
O!
Oni mnie, pomocy!
Ej, ona ściga nas, kurwa!
Nie, nie, spierda.
Gdzie ona jest? Kto to jest?
Ja.
Ty słyszysz ją?
To ty?
To nie, obok nas jest gdzieś.
Kto to jest? Kto tu jest ze mną?
To ja.
To ja.
Dobra.
A tu? To ty, Michał?
Ale się przestraszyłem.
To ja, kurwa. Ja pier...
Chodź, Szymon, chodź razem.
To ty jesteś?
Ej.
Tak, tak, to ja.
Stop, stop, stop.
Podskocz, podskocz, Szymon, jeśli to ty.
Podskocz, Michał.
Ja...
Dobra.
Kto to jest ze mną w piwnicy?
To ja.
To ty, Daniel?
Michałem jestem tutaj.
Skaczę, skaczę.
Ej, idziemy, idziemy do nich.
Dobra, to chodź, chodź Daniel razem.
Napierdalaj ją.
Nie, no ty ją napierdalasz, ja ją boję się.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
W piwnicy mówili, że są.
W piwnicy.
W piwnicy.
U!
<laughs> Gdzie ona jest?
Ona tutaj poszła, ona tutaj poszła. A drzwi
Gdzie poszła?
Nie idź tam za nią.
zablokowane są.
Lalkę mam, lalkę, bierzcie lalkę.
Ty, ale... Ej.
Ej, a ja swoją zgubiłem.
Ej.
Ej, idzie, idzie, idzie. Ale gdzie?
Słychać ją tam.
O.
Kurwa.
Zapierdala kosiarka.
Ja pierdolę, ale się boję, nie?
Tramy.
Ej, ale się boję, kurwa.
Dobra.
Dobra, bierzcie tą lalkę, ja się jej boję, weźcie sobie ją.
Ej, klucz, klucz znalazłem.
Jaki?
Bo...
Weźcie ta lalkę.
Idź, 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 idź.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Ja zamykam oczy, przysięgam.
Ej, do góry poszła gdzieś.
Jeśli ona mnie złapie, ja zamykam oczy.
Czyli musimy do piwnicy iść, do kotła. Tu?
W piwnicy jest jakiś kocioł, który...
Kur.
Ej, patrz, ej, tam dzieci biegają.
Tak.
Ej, patrzcie, tam ktoś biega, widzicie? Pod drzwiami.
Ej no.
Bez kitu, do nas biegną. Ej, cicho.
Spróbuj, Michał, otworzyć te drzwi.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Właśnie. Ej, patrzcie, widzicie? A jak wejdziecie w te drzwi, jak wejdziecie w te drzwi, to widzicie coś po drugiej stronie, nie? Jo.
Ale gdzie jest ona? Bo ja ją słyszę blisko.
Ja nie widzę, Michał.
Ja nie widzę.
No ja widzę.
Gdzie ona jest? Ja ją słyszę gdzieś obok.
Dobra, chodźcie do tej piwnicy, czyli tam, gdzie te pierwsze drzewo znaleźliśmy. Chodźcie za mną.
Tu jeszcze nie zwiedziliśmy całego.
Ale my klucz musimy znaleźć, kurwa.
Ej, tu okno jest, tu jest okno do tego pokoiku.
Gdzie? Pokaż.
Ej. Tu nie ma jej, okej.
Możecie kurwa nie zamykać drzwi, pacany?
Cicho.
Dawaj raz do piwnicy, chuj.
Jest tu, jest tu, kurwa. A tam jest piwnica.
Dobra, ja ją raszuję i biję ją dziwkę.
Tu, i piwnica w prawo, tu jest piwnica.
Chodź tu, szmato, ona poszła na... Ja pierdolę, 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 pierdolę.
Odwróciła się na mnie nagle.
Goni nas.
Ja już tyle za...
Kocioła szukajcie, kocioła.
A bo tu, ej, bo tu mamy tyle... Dużo mamy te...
Ona idzie za mną ciągle! Pierdolę, zamykam oczy, zamykam oczy, zamykam oczy, zamykam oczy, zamykam oczy, zamykam oczy.
A nie mamy klucza do piwnicy, bo tu jest...
Bartek, ona się nie goni już dawno.
Goniła mnie do samego dołu.
Musimy szukać
Ty, ale... Tu cię.
No tu masz kocioł, patrz, o to jest chyba kocioł, nie?
kluczy. To jest boiler.
No chuj, kurwa, nie wiem.
Kocioł to taki, wiesz, co zupę w nim gotujesz.
To lalka.
Lalka. Biorę ją.
Ej, kurwa, escape mam. Gdzie ona jest?
Nad nami pewnie.
Gdzie wy jesteście?
Ale kryjówka.
W winiarni jest.
Patrz, jaka kryjówka tutaj ktoś tutaj.
Gdzie wy jesteście?
W winiarni.
Patrz na pewno. Winiarnia, jaka kryjówka, Bartek.
Gdzie? Gdzie?
Winiary. To ja słyszę... O tu.
No tutaj.
Bez kitu.
<laughs> Ty możesz wyjść? A możesz.
Siema.
<laughs> Hello?
<laughs> Siedzimy tutaj wyjebane.
Dobra.
To ona musi nas... Kto tu jest?
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj,
Kurwa. <laughs>
Ej, co jest?
ogarnijmy, kto kim jest.
Ej, co jest?
Daniel, dobra, wyjdźcie, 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 chodźcie, ogarnijmy, kto kim jest.
Ej, co jest?
Daniel podskocz, chodźcie, wyjdźcie, Daniel podskocz.
Czekaj, właśnie. To na pewno jest Bartek. Widzę Bartka.
Podskocz, Daniel. Który to Daniel?
Pacją. Ten.
Daniel podskocz. Dobra, to jest Daniel. Szymon podskocz. To jest Szymon, Szymon jest łysy. To jest Michał taka...
Jestem łysy?
Michał jest grubą kobietą, a Daniel jest chudą kobietą, a ty jesteś łysy. Dobra.
Tu coś rudy.
<laughs> Nie o grubasie.
Ej, mogę na klatę wziąć, czy ja umrę? Gdzie
Nie wiem.
To bierz na klatę, tak Szymon.
ona jest? Gdzie ona jest?
Dobra, ja też ją biorę na klatę. Chuj jej na dupę. Gonię kurwę. Po schodach ją gonię. Szmatę. Chodź tu, dziwko.
Ona jest.
Na strychu jest.
Ona ucieka przed
Szmato.
Tylko test, tylko test.
nami.
Ej.
O kurwa. Zajebała mi lalkę.
Serio?
Oddawaj to. Dziwko, najebałem jej.
Gdzie ona jest?
Biję ją.
Daj, bijemy sukę.
Upuśćcie lalkę, zanim ją uderzycie.
Ej, lalkę wzięła. Co ona robi?
Ja upuściłem lalkę.
Zajebała.
Ej, co mi też zajebało. <laughs> Skaczę sobie.
Najebałem jej.
<laughs>
Ale no. Zaraz zacznie latać i będzie przejebany.
Ale chłopie.
Ej, patrzy na mnie.
Zajebała nam lalki?
Nie, ja upuściłem.
Tak, chyba wszystkie.
Zajebała wszystkie lalki!
O kurwo!
Co jest z wami?
Ej, ratunku, Daniel, ratuje cię, wyjebany w nią.
O kurwa.
Zostaw Daniela, kurwo, jebana.
A Daniel co ci zrobiła jumpscare'a? Ej, gdzie jest Daniel?
Ej, patrz, jaki mały jest!
Co?
<laughs> Ej, ona mnie ściga.
Ej, ja też.
Co ona robi?
Chodź tu, dziwko.
Tak.
To nie jest horror. To jest hit.
No co?
A jak ja wyglądam?
<laughs> Taki mały jest.
Ej, o ej, co było?
Jak ta lalka! Ale jak ty wysoko kurwa skaczesz!
No nie, ona ma wyjebane już nas.
To nas?
No już dobra, przechodzimy grę bez
A ja ją biję? A ja ją biję? Normalnie ją biję?
No co jest, kur...
O kurwa.
Co on robi?
Popchnąłem ją.
Dawaj tak.
Ja jej mogę pierdolnąć, patrzcie.
Ty jej, Daniel, kurwa, pod sukienkę zaglądasz.
<laughs>
Ale nie jest taki mały.
<laughs> Jak napierdala.
Ja pierdolę.
On jest coraz mniejszy jak dla mnie.
Ej, ale ma cipę.
Poka.
Czarną cipę ma.
Jak napierdala.
W siatkówkę gramy, dawajcie.
Ej, piłka nie może spaść, piłka nie może spaść.
Jak bez kitu, czarną cipę ma.
I spadła piłka. A tu się dzieci za... O
O
Co to
kurwa.
kurwa.
kurwa jest?
Chyba macie przejebane.
Nie no, wkurwiłaś mnie. Chodź tu, suko, to być mały.
Ja pierdolę!
Tu suko,
Kurwa macie, to pierdolę!
Bartek, jaki mały knucior, ty!
Ja cię pierdolę w tę grę grać!
To straszne było? O, jesteśmy lalkami, dobra, dostałem achievement. <gasps> Tak ja wyglądam?
No. A, czyli nie możemy przegrać tak.
A ja jestem rudą grubaską, kurwa. Ja pierdolę.
Głupia suka.
To było troszkę już creepy na koniec, no.
Nie chce mi się grać już, kurwa, w tę grę, nie?
Nie, fajnie, fajno, podoba mi się mimo wszystko.
No, zajebista. Nie no, Daniel, pojebało cię?
Ja chciał to przejść, no.
Ej, kto mi zabrał łysego?
Dobra, ja lecę do podboby, do piwnicy.
Dobra, ready jesteście? O kurwa. Łap, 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 łap.
Łapcie, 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 łapcie wszystkie.
Ale kurwa.
Mam jedno, <laughs> mam jedno.
Dobra, chuj.
A, to je trzeba...
Ej, zobaczmy, gdzie one biegną. Zobaczmy, gdzie one biegną.
Ale pewnie, wiesz, mi się wydaje, że one losowo biegną, wiesz?
Wyparujcie je.
Musimy je ganiać po całym domu.
A tu trzeba klucza do piwnicy. Gdzie jest klucz do piwnicy?
Michał ma... A tu co
Michał, chodź tu.
Gdzie wy jesteście?
jest?
No w piwnicy, no kurwa, Michał.
No też kurwa jestem w piwnicy, <laughs>
Tu, Michał, zatrzymaj się.
<laughs>
O,
Gdzie ty, Michał, jesteś?
O, to ja.
tutaj też są, tutaj też otwórz.
Chodź, Michał, chodź. O kurwa.
Tu otwórz, tu otwórz, tu otwórz. O, jest
I tu jest
Kocioł.
kocio.
piec.
Chodź. Idź szybko, zamykaj, kurwa.
Zamykaj te drzwi.
Ej, klucz, nie, zapałki, dobra. I wkładam lalkę. Lalkę włożyłem.
Ale jak ją włożyć?
Jest, pali się, pali się, pali się. Patrz. Jeszcze 8.
Ale pewnie na każdy trzeba po jednej paczce zapałki.
Ale jak ty wpierdalasz te lalki, Michał?
Lewym, lewym po prostu.
Ale
I zapałki, ja daję zapałki, trzeba dodawać pewnie.
Chodź, kocioł.
I spierdala wam jedna.
Drugi.
Ej, dobrze nam idzie. Jeszcze 7.
To ja mam zapałki wejść. Kurwa, ona...
Ty na strychu kurwa jesteś?
Goni mnie, no musiałem jej spierdolić. Ich jest pełno na klatce schodowej.
Co?
Ja już nie chcę grać w tę grę, kurwa, się tak panicznie boję jej, że to chuj.
Kogo złapała? Dobra, Michał, wszystkie noby wyleciały.
Ja mam lalkę.
Staliśmy sami.
A tu się pali jedna lalka.
Tak, Bartek?
Ścigam je jak pojebana szybko.
Lecę do piwni, kurwa.
I ona tu jest!
Ja pierdolę.
Co ty?
Ogólnie to im więcej lalek spalimy, ona jest szybsza. Michał, nie wiem, czy ty to widziałeś, ale ja nagle stanąłem i zamknąłem oczy i po prostu się nie ruszałem.
Ja ale chujowe info dostałem.
Macie?
No tak.
Idę.
To na jakiegoś speedhacka.
Ona już lata?
No tak, i ona...
Ja pierdolę, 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 pierdolę.
No, ale zapierdala 200 na godzinę.
I macie jedną lalkę tutaj.
Nie wiem, gdzie są te lalki, ja już nie chcę stąd wychodzić, kurwa, się tak boję.
<laughs> Dobra, Michał, bo masz trochę problem.
Nie, zamykam oczy, zamykam oczy, zamykam oczy, kurwa.
Co?
Nie, nie, nie. Jaja musisz mieć. Nie bój
Nie!
O
się.
O, zniknęło.
kurwa, ej, co?
Ja pierdolę.
Jak ona zapierdala?
Ona, Michał, ona stanęła na wprost mnie i się patrzyła na mnie.
No teraz jest OP.
To, no tak, ona to jest.
Ja pierdolę.
Jo, ona może...
Ej, ich no, było tam, jak jest tak...
Dobra, kurwa, chciałem cię spalić, mały ktoś.
Patrzcie, wiecie gdzie musicie iść?
Chodź, ja ci powiem, ja ci pokażę, gdzie iść.
O, mam jedną, w kuchni tej, w tej kuchni, kurwa.
Bartek, chodź. Bartek, chodź do tyłu.
Ej, jedna się zbagowała.
Tu, chodź.
Nie no, jeszcze jedna, bo jedna masz w piecu.
Ja mam. Ej, kurwa.
Ale drewno potrzeba, drewno potrzeba.
Ja mam drewno i też mam laleczkę. Znaczy ja nie mam, bo nie żyję. O kurwa. Dobra, ja idę do piwnicy.
O kurwa, ona tu jest.
Ja idę do piwni, wkładam drewno.
Ona jest w piwnicy.
A ja jestem dzieckiem, wyjebany. I ja w piwni, ja wkładam drewno.
Gdzie?
Mam jedno.
Tylko od razu wam mówię, ona się przemienia w sekundę na nowo opętaną. Sekundę się zmienia.
Ja pierdolę.
O kurwa, jakiś speedhack.
Ej, kurwa, idę palić, wyjebany wziął.
Serio, jak włożyliście, kurwa, drzewo, to się przemieniliście?
Tak.
No.
Gdzie jest, kurwa, jakieś drzewo?
Ej, Daniel, tu u góry jest, u góry jest, u góry jest jakby. O kurwa, jest tu, ale niezmieniona, niezmieniona.
Przy wejściu na strych.
Diplo, kurwa, tu jest!
Dobra, wyjebane.
Ale niezmieniona w ogóle, nie wiem. Ja mam jeszcze jedną.
O Jezus.
O kurwa, co? Ej, co?
Nie wiem.
<laughs> Ej, Fuzjon jak krzyczy, ty.
Kto ma ostatnią? Kto ma ostatnią?
Ja.
Nie ma.
A pali się cały czas. Ej, siedzimy tutaj.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna. Ona była u góry.
Dobra, chodźcie ze mną.
Dobra, idziemy wszyscy.
Ja mam chyba, czy nie?
Wszyscy.
A masz jakąś lalkę? Pokaż.
Mam, pali się, no.
To zwykła.
Gracie w Phasmophobię?
Ej, ty w zwykłą lalkę zmarnowałeś, kurwa, drewno małe poszło.
O kurwa, co?
Ale mat jest, ale mat jest, uciekaj.
Jezu! Dobra, dobra, biegnij, biegnij, biegnij po lalkę. Gdzie ta lalka?
Ona jest pojebana.
Gdzie ta lalka?
U góry była, u góry.
Gdzie ta lalka jest? Na samej górze?
Nie, nie, tam przy, kurwa przy schodach. Kurwa, drewno, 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 drewno.
Ej, co jest? Znowu już.
Drewno, kurwa.
Ale suka.
Gdzie jest ta lalka?
Nie ma już jej tutaj, nie ma już jej tutaj. Ten.
Ona się na mnie sfokusuje.
Szymon.
Ej, drewno, jest pełno drewna w piwnicy, goście.
Mam drewno, mam drewno, tylko nie mam lalki.
A na chuj ci lalka.
To ona do was idzie.
Przecież nie mamy drugiej, ostatniej, nie?
A drewno włóżcie, to się przemienicie.
Ja już jestem przemieniony.
Mam lalkę, mam lalkę, mam lalkę.
Biegnie.
Lecę, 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 lecę.
Spierdalać, spierdalać, drewno dajcie, drewno, drewno.
Ej, ale latarka jak chujowo daje teraz, nie?
Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Mam drewno, mam drewno, lecę do was, mam drewno, lecę do was.
Dawaj, dawaj. Już jest, już jest, pij się. O. Boję się.
Co teraz?
Jest git?
A musimy wyjść pewnie.
Ja mam drzwi do głównego domu.
Nie.
Chodźcie.
<laughs> Bartek pierwszy idziesz, masz klucze.
No kurwa.
Jest ostatni.
Drzwi się otworzyły wszystkie.
Door's just opened.
Ja już jestem na polu.
Drzwi się otworzyły.
I co teraz?
Nie wiem, ja pierdolę, co tam, skąd się pojawiliśmy.
Furtką, furtka. Ej, furtkę ktoś sprawdza?
Jaką dziewczynkę? Tą dziwkę?
No ją.
No ona, tak, tak, tak.
Nie wierzę w to.
<laughs> Gdzie, gdzie, gdzie?
Mam ją, mam ją. Mam ją, kurwa, patrzcie, trzymam klatę.
Ej, wziął ją, wziął ją.
Jak na plecy wziął.
Na plecy ją wziął.
Great job, everyone. Let's get out of here.
O kurwa, ale
Nice.
GG.
łatwo.
Ja pierdolę, przysięgam wam, że w pewnym momencie miałem zawał, nie?
<laughs>
Nie wiem, czy wy to widzieliście.
Dobra, pierwsza misja za nami.
Ja lecę, ja lecę i nagle ona mnie zaczęła ścigać.
Notice what we did with her?
Po prostu rzuciłem wszystko i zamknąłem oczy, kurwa.
We've been studying her since
O
Ona się na mnie patrzyła.
she is really tall.
kurwa, ale to jest mocna giera.
Ta, fajne.
So for your next job, there was a house that a couple died in, the Withers
Jaka fajna, kurwa, zjebana, jak nie wiem.
Ale było, ale
residence.
O!
The former Weatherman says it's definitely.
widzieliście tego jumpscare'a, gdy ona się na dół?
Co z nią, kurwa, się dzieje? Ja pierdolę.
O kurwa.
O kurwa. Ale mat jest.
Ja chcę spierdolić.
Ja zamykam oczy chyba, nie?
Ej, pojebana gra.
She can't get out.